Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, nazywam się Marek Kotoński i z najwyższą przyjemnością postawię dzisiaj wszystkim znakom zodiaku tarota. Zostałem o to poproszony, ponieważ, jak Państwo wiedzą, tarot Thota jest jednym z najbardziej wyklinanych kart, dlatego że powstał, został stworzony przez Aleistera Crowleya. I chyba nie muszę Państwu tłumaczyć, dlaczego tak bardzo wielu ludzi boi się tych kart i dlaczego te karty przynoszą prawdę. Prawdę, której wielu ludzi, być może mając rację, nie twierdzę, że nie, się obawia. Ponieważ prawda często jest trudna do przyjęcia i lepiej żyć w kłamstwie, doskonale to rozumiem. Więc na samym początku, jako tarocista amator, zwracam się do Państwa z takim apelem, że jeśli te karty Państwa przerażają, jeśli tarot Thota Aleistera Crowleya to jest coś, z czym nie chcą Państwo mieć za wiele do czynienia, to teraz nadszedł ten moment, żeby wyłączyć te nagranie. I jeśli Państwo zdecydują się na ten czyn, to życzę Państwu oczywiście powodzenia, sukcesów, radości i wszystkiego dobrego. I może Państwo nawet mają rację, warto sobie przeżyć ten sierpień, nie wiedząc, co nas w nim spotka dobrego i złego, ponieważ karty te mówią prawdę. Jeśli Państwo jednak zostali, to zapraszam Państwa do tego, żeby kliknąć łapeczkę do góry, dzwoneczek oraz żeby zostawić subskrypcję po to, żeby być na bieżąco i stale informowanym o nowościach na moim kanale. Ale przejdźmy do, do tarota. Będę teraz rozkładał tarota na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego roku, przepraszam. I bardzo proszę o skupienie się. Specjalnie nie będę mówił dla jakiego znaku zodiaku, bo macie to Państwo napisane w tytule, po to, żeby skupić swój umysł. I proszę też Państwa, żeby Państwo się odprężyli, skupili i słuchali moich słów z uwagą. Tasuję kart. Sierpień dwa tysiące dwudziesty rok. Ponieważ nie zajmuję się tym zawodowo, tylko można by powiedzieć, że jestem tarocistą amatorem, napisałem sobie na kartce, co dla tego znaku zodiaku będę wróżył, czyli zdrowie. Wiadomo, niektórzy mówią, że zdrowie jest najważniejsze, moim zdaniem nie jest najważniejsze. Najważniejsze to jest pojednanie wewnętrzne z Bogiem, spokój wewnętrzny. Ale cóż warty spokój wewnętrzny, gdy wszystko boli? Zdrowie, związki, pieniądze łamane na kariera i ostrzeżenia, które daje nam tarot. Mam nadzieję, że to wystarczy Państwu. Jeśli będzie takie Państwa życzenie, to nagram też na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. Ale zajmijmy się wróżbami, szanowni Państwo, oto Tarot Thota w praktyce. Podkreślam raz jeszcze, jeśli ktoś z Państwa boi się tej prawdy, a będzie to prawda o tym, co Państwa czeka w, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku, niezależnie od tego, czy są Państwo mężczyznami czy kobietami, chociaż też podobno jest pięćdziesiąt sześć płci teraz, coraz to nowi naukowcy w cudzysłowie o tym mówią, to jest L G B T i tak dalej. Przepraszam, że tak wolno to robię, ale tak jak mówiłem, nie jestem zawodowym tarocistą, tylko tarocistą amatorem z niezłymi sukcesami, dlatego też zostałem poproszony o wróżbę na sierpień, powtarzam kolejny raz, dwa tysiące dwudziestego roku. Dla znaku zodiaku, który macie Państwo opisany nie na górze, ale macie opisany w opisie audycji. Zapraszam do wróżby. Proszę się skupić. Teraz będziemy sobie punkt pierwszy, mam zapisany zdrowie. Co czeka Państwa, jeśli chodzi o zdrowie w dwa tysiące dwudziestym roku? Niestety telefon, którym nagrywam te nagranie, nie, nie może być, nie chcę nim poruszać za bardzo, żeby się coś nie zepsuło. Dlatego będę rozkładał karty i nie będą Państwo tego widzieli. Zdrowie dla Waszego znaku zodiaku w dwa tysiące dwudziestym roku. O, tu zdecydowanie. Ja widzę, gdy zamknę oczy, kolory pewne, które mi mówią, którą kartę mam wyjąć. Gdy dotykam kartę, czasami czuję ciepło w tej karcie i wiem, że należy ją wyjąć w określonym porządku, albo też widzę różne kolory. Teraz jest grafit. Dobrze. Szanowni Państwo. Mhm. Kapłanka. Dobrze. Przyjemność. Sukces i miłość. Szanowni Państwo, nie patrzmy tak naprawdę, czy na karcie jest napisane przyjemność. Chodzi o pewne odczucia, chodzi o intuicję, która pojawia się w moim serduchu, w moim, w mojej energetyce i którą Państwu chcę przekazać. Więc nie patrzmy na na przykład karta śmierci jest kartą bardzo dobrą, więc proszę się nie bać. I dlatego do tego, żeby opowiedzieć, co dana karta sobą przedstawia, właśnie jest potrzebny ktoś, kto na tych kartach się zna.
Kapłanka, przyjemność, sukces, miłość w tym ciągu. Szanowni Państwo, zdrowie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku będzie Państwu bardzo sprzyjało. Będziecie mieli fantastyczne zdrowie, będziecie się coraz lepiej czuli, będziecie mieli coraz więcej energii. Dokładnie ten układ i te obrazy, które Państwo widzą, wyraźnie mówią o tym, jak będzie wzrastała Państwa energia. Będziecie się czuli coraz lepiej. Będzie w Was dużo energii, będzie coraz więcej tej energii. Pojawi się taka aktywność życiowa. Można by powiedzieć, i to jest właśnie aktywność życiowa, jak Państwo wiedzą, ci, którzy się troszeczkę znają na ezoteryce, że woda jest oznaką energii. Będzie dobrze. Można powiedzieć, że będzie wspaniale, zdrowie będzie coraz lepsze. Jeśli ktoś z Państwa jest chory, wybitnie miesiąc ten będzie sprzyjał temu, żeby pojawiła się poprawa. Może trafią Państwo na jakieś informacje w sieci, na jakąś nową terapię, nowy lek. Może lekarz, u którego Państwo się leczycie, coś podpowie. Na pewno coś się w tym miesiącu stanie, że nawet jak Państwo będą chorzy, to pojawi się naprawdę realna szansa na wyzdrowienie. Tarot Thota nie kłamie, to będzie fantastyczny miesiąc, jeśli chodzi o Państwa zdrowie. I na pewno gdzieś w środku już czujecie, że mogą mieć Państwo nawyk narzekania na swoje zdrowie, ale w środku czujecie na pewno Państwo, że to zdrowie tak się poprawia, że ono jest trochę lepsze, prawda? Karty nie kłamią, pamiętajcie, naprawdę będzie dużo, dużo, dużo życiowej energii, będzie się chciało. Fantastyczny układ wyszedł, Szanowni Państwo, więc chorzy mają nadzieję na wyzdrowienie i będą się czuli coraz lepiej. Zdrowi zachowają swoje zdrowie, a nawet zanotują wysoki wzrost sił witalnych, energetyki, będziecie się czuli mocniejsi, zdrowsi, tacy no wręcz jakby unoszeni na skrzydła. Także teraz będziemy wróżyli związki. Mamy drugi punkt. Żeby nie było, że oszukuję. Państwo wiedzą, że ja może powoli te tasuję karty, ale ci, którzy z Państwa od lat wiedzą, że nawet w znanych sprawach się sprawdzają te wróżby. Więc teraz sierpień dwa tysiące dwudziestego roku dla Państwa znaka, znaku zodiaku, który jest opisany w opisie tej audycji, tego nagrania. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Związki. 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 Jakie, jakie będą związki? Sierpień dwa tysiące dwudziesty, tak. Znowu żółty. Następna karta, z niej trzeba zdjąć zielony.
Nie. O, tu jest troszeczkę taki, troszkę ciemniej było. Ciemność wcale nie oznacza nic złego, oznacza pewną ciszę, milczenie. I to, z całą pewnością to. Ja takim systemem swoim wypracowanym wróżę. Zmaganie, pustelnik, księżniczka kielichów. Szanowni Państwo, to są fantastyczne karty. Naprawdę. Pustelnik to nie jest zła karta, że będziecie samemu. Pustelnik to jest wspaniała karta, że odzyskacie harmonię. Szanowni Państwo, wniosek jest prosty. Przelewająca się energia księżniczka kielichów. Mhm. Szanowni Państwo, co mogę powiedzieć? Może mi Państwo nie uwierzą, no bo ludzie są przyzwyczajeni do negatywnych wróżb, ale sierpień dwa tysiące dwudziestego roku będzie dla Was e, miesiącem fantastycznym, jeśli chodzi o związki. Ci z Państwa, którzy chcą mieć drugą połówkę, czy to jesteście, Szanowni Państwo, kobietą, czy mężczyzną, druga połówka jest szansa, że się pojawi. Będzie to cudowna energia, pojawi się w tym energia. Ale proszę, tak jak karty mówią, nie wchodzić za bardzo głęboko w ten związek, tylko bawić się nim, radować, ale swoje wiedzieć. Delikatnie tarot ostrzega, żeby nie wchodzić za bardzo w te związki. Zmaganie, karta zmaganie ewidentnie o tym mówi. Pustelnik jest bardzo dobrą kartą, wcale nie oznacza tego, że Państwo będą sami. Ci z Państwa, którzy chcą, będą sami. Natomiast ci, którzy chcą poczuć coś wspaniałego z drugą osobą, mają dużą szansę, żeby to poczuć. Sierpień dwa tysiące dwudziestego roku będzie miesiącem, gdzie pojawią się cudowne szanse, cudowne refleksje, cudowna energia, możliwość poznania bratniej duszy i uwaga, nie tylko partnera jako bratniej duszy, ale też przyjaciela. Czy będzie to przyjaciel tej samej płci, czy odmiennej, ale karty mówią, że będzie to dla tego znaku zodiaku fantastyczny czas, jeśli chodzi o związki. Jeśli pojawi się już niedługo fantastyczna osoba, tarot tylko ostrzega, żeby nie wchodzić w związek za szybko, za mocno. Nie angażować się, nie wydawać pieniędzy, nie przepisywać swojego majątku. Tarot ostrzega przed głębszym wchodzeniem. Trzeba dać tej miłości i energii czas. Czas, żeby ta energia, żebyśmy mogli ją cali wyczuć. Czy ona nam pasuje, czy gdzieś tam nie ma jakiegoś upływu energii, czy gdzieś tam delikatnie nas ten but nie uwiera, by za kilka godzin się okazało, że but trzeba wyrzucić. Ale miesiąc pod tym względem będzie po prostu fantastyczny, fantastyczny. Zdrowie, związki w sierpniu to po prostu będzie coś cudownego. Karty jeszcze, a raczej nie karty, tylko połączenie tych kart powiedziały mi jeszcze coś jednego, że jeśli Państwo mają taką potrzebę, to w tym miesiącu, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku, pojawi się fantastyczny seks. Seks, który odbierze Państwu mowę, ale spokojnie, nie na stałe ją odbierze, chociaż niektórym by się przydało, ale seks, który będzie wspaniały, fantastyczny, wymieszany z cudownymi emocjami przyjaźni, miłości. Będzie to seks, o jakim zawsze marzyliście, ale zawsze baliście się o tym marzyć ze względu, że to jest niewykonalne. Tarot Thota, najstraszniejszy z tarotów, mówi, że to jest możliwe. Tylko proszę pamiętać o tym, co tarot mówił. Nie wchodźcie za głęboko na razie, pozwólcie tej energii miłości, żeby ona w was osiadła, żebyście ją poczuli w pełni. Także przez pierwsze kilka miesięcy cudownej miłości i doznań można się domyślić. Używajcie, szanowni Państwo, środków antykoncepcyjnych. Nie przepisujcie Państwo majątku. Z tym seksem uważajcie, żeby tego nie robić w przybieralniach, w dużych supermarketach, bo mają tam kamery i mogą Państwo stać się w polskim internecie sławni. Takie są moje rady. Będzie fantastyczny seks, będą fantastyczne relacje, pojawią się fantastyczne osoby do stworzenia związku, a jeśli Państwo nie chcecie związku, to będziecie się cieszyć cudowną radością. I będzie to właśnie, tak jak karta Pustelnik mówi, taka pełna radości samotność, gdzie nie będziecie czuli tej samotności, a będziecie się czuli w całości wypełnieni. Wypełni was energia, która zastąpi wam związek, ale to tylko dla tych, którzy tego potrzebują bądź, bądź chcą. Szanowni Państwo, teraz mam zapisane pieniądze, kariera. Widzą Państwo, że to kasuję. Przepraszam, tasuję, jestem troszeczkę zmęczony, bo od rana nic nie jadłem. To jest ten tak zwany system, żeby rano nie jeść kilka godzin. Służy mi to. Nie będę ukrywał, natomiast troszkę męczy. Szanowni Państwo, najstraszniejszy, diaboliczny tarot Thota. Co mamy? Pieniądze, kariera, punkt numer trzy. Sierpień dwa tysiące dwudziestego roku. Jeszcze raz tasowanie. Nie. Nie. Ta karta. Tak, ta karta.
Ta karta, prawa strona, to jest taka zgasła żółć. Ta czy ta? Ta, zdecydowanie ta karta. Szanowni Państwo, pieniądze, kariera, co mówi na to Tarot Thota stworzony przez Aleistera Crowleya, Crowleya, przepraszam. Szanowni Państwo, kurwa, no nie uwierzycie mi. Słuchajcie, miesiąc sierpień będzie czasem wspaniałym. Naprawdę, naprawdę, po prostu naprawdę. Wisielec to jest cudowny znak. Wisielec to jest cudowny znak i wcale nie oznacza, proszę zobaczyć, że on jest zadowolony, on jak wisi. On nie jest nieszczęśliwy, on nie cierpi. To nie jest tortura. Nie oznacza to też, że ktoś się wiesza. To oznacza coś zupełnie innego. Zostaną zniszczone Państwa wszelkie problemy. Tak, z rydwanem te połączenie to oznacza, gdyby nie było rydwanu, byłoby to zniszczenie państwa, ale ponieważ idzie rydwan, rydwan, proszę bardzo, bo to trzeba czytać w kolejności. Jesteście wy na tym rydwanie, niszczycie wszelkie problemy, które się pojawiły na Państwa ścieżce życiowej i zmaganie, delikatne zmaganie będzie, szanowni Państwo, to jest nieprawdopodobne. Pojawią się szanse na karierę, pojawią się szanse na fantastyczną pracę. Mogą Państwo zarabiać fantastyczne pieniądze, pojawią się jakieś pomysły. Po prostu czekajcie, otwórzcie się w waszej głowie, no nie wiadomo tak naprawdę, gdzie, gdzie jest ośrodek myśli. Oczywiście tu, tu jest mózg, ale różnie ludzie odbierają, gdzie te myśli się pojawiają. Niektórzy w sercu to czują, niektórzy w brzuchu. Szanowni Państwo, pojawią się szanse na bardzo duże pieniądze. Mogą Państwo już po tym miesiącu, po tym, co się w tym miesiącu stanie, naprawdę myśleć o grubszych zakupach, o nowym samochodzie lepszej marki, może o nawet domu. Ten miesiąc będzie pod tym względem fantastyczny. Będziecie pędzili na tym rydwanie niemalże jak Skodą Fabią. Po prostu będziecie pędzili i niszczyli wszystkie kłopoty na swojej drodze. Będzie miesiąc fantastyczny. Jeśli nie macie pieniędzy, pojawią się te pieniądze, będzie ich więcej, plus szansa, przepraszam, że tak się zapluwam, ale po prostu to jest niewiarygodne karty wychodzą. Pojawi się szansa na to, żeby tych pieniędzy było więcej i więcej i więcej. Ci, którzy mają pieniądze, będą mieć ich więcej. Pojawią się fantastyczne pomysły na sprzedaż, na jakieś sprzedaż usług, wartości, tego, co mamy w sobie, swoich talentów, swoich mocnych stron. Szanowni Państwo, to jest nieprawdopodobne. Będziecie szli jak burza. I pamiętajcie o skromnym wróżu Marku, który Jak sami zobaczycie, już pod koniec miesiąca miał stuprocentową rację. To jest nieprawdopodobne. Pieniądze będą się pojawiały. Oczywiście dla każdego duże pieniądze znaczy zupełnie co innego, ale pod względem pieniędzy i kariery to będzie fantastyczny miesiąc i trudno mi postawić taką tezę. Troszkę się waham przed tym, żeby to powiedzieć, ale możliwe, że to będzie najlepszy miesiąc w waszym życiu. Nie dam ręki ani głowy za tę tezę, ale już bym dużą sumę pieniędzy na to postawił, że będzie to najlepszy finansowo miesiąc w waszym życiu. Pewne rzeczy, które się pojawią, być może w sierpniu nie będzie jeszcze bezpośrednio widać tych skutków w postaci finansów, ale już w następnych miesiącach w niektórych przypadkach, oj, będziecie widzieli. Rzadko się spotyka tak dobry rozkład kart, gdzie tarot wprost mówi, wy rozjedziecie własne problemy, własne słabości, pojawią się pieniądze, zamożność, bogactwo. Może bogactwo za mocne słowo, ale pojawi się to, o czym zawsze marzyliście. Dobra kariera, dobra robota, gdzie będziecie naprawdę świetnie potraktowani finansowo. Tasujemy karty, już ostatnie ostrzeżenia, przed czym ostrzega nas Tarot Thota dla tego znaku zodiaku dla sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Zdecydowanie nie. Zdecydowanie granatowe. Tutaj zdecyduję się już nie na układ czterech kart, chociaż powinienem robić więcej, ale już na tyle wiem, co chce mi przekazać. Mhm. Nie. Ta. Ta karta będzie czerwona, dobra. Szanowni Państwo, to jest ostatni punkt ostrzeżenia dla Państwa znaku zodiaku. Mhm. Panowanie, fortuna, nauka. Szanowni Państwo, pierwsza karta, panowanie. Bezwzględnie nauczcie się panować nad swoimi nałogami, nad swoimi em, emocjami, nad tym, jak się obrażacie. Panujcie nad swoimi emocjami. Trenujcie miłość do siebie, szacunek do siebie, wzmacniajcie nawyk wdzięczności, panowanie nad własnymi emocjami. Tarot ostrzega wasz znak zodiaku i kobiety, i mężczyzn, i mężczyzn, żebyście panowali nad swoimi emocjami, dobrze? To jest pierwsza rada. Druga rada, fortuna. Musicie, szanowni Państwo, bardzo uważać, ponieważ, tak jak już mówiłem we wcześniejszym rozkładzie tarota, Mogą pojawić się w waszym życiu znacznie większe pieniądze. Musicie bardzo uważać. Moja rada osobista jest taka, nie chwalcie się tymi pieniędzmi otoczeniu, inwestujcie, w najgorszym przypadku po prostu odłóżcie te pieniądze, część do banku, część do skarpety, za część można coś tam kupić, co ludziom się podoba. Wyraźnie trzeba rozsądnie sterować tymi pieniędzmi, czyli uważajcie, kolejne jest potwierdzenie, że będzie bardzo dobrze finansowo w sierpniu dla waszego znaku zodiaku. I to jest bezwzględnie karta, która mówi, żebyście coraz więcej czasu spędzali na nauce. Czytajcie książki, uczcie się. Tarot wyraźnie mówi dla waszego znaku zodiaku, uczcie się, czytajcie dużo książek, może jakiś język, może jakiś kurs, musicie się uczyć. To jest coś, czego Państwo teraz mogą nie dostrzegać, ale tarot patrzy na to wszystko z góry, widząc już, jaka będzie linia przyszłości Państwa losu, Państwa przeznaczenia, Państwa życia. Dlatego bezwzględnie namawiam Państwa i tarot Państwa ostrzega, żebyście się uczyli. Nauka języka, nauka jakiegoś nowego, nie wiem, może jakiegoś nowego programu komputerowego. Bezwzględnie, codziennie można zrezygnować z internetu i zatopić nos w jakiejś nawet ciekawej książce, żeby się uczyć. Tarot wyraźnie, mam takie odczucie, przekazuje, że Państwo będą wiedzieli, o co chodzić. Proszę się uczyć, czyli ostrzeżenia. Panujemy nad emocjami, bo coś mogą nam wylatujące emocje zniszczyć, chociaż ten miesiąc będzie dla Waszego znaku fenomenalny. Bezwzględnie musicie zapanować nad pieniędzmi, które bądź karierą, bądź pracą. No taki przypadek mi przychodzi do głowy, na przykład dostaniecie fantastyczną pracę, pochwalicie się tym na Facebooku, wkleicie zdjęcia, że macie jakiś sukces, udało Wam się coś sprzedać, pojawiły się fantastyczne pieniądze i ktoś, kto będzie zazdrosny, na przykład złoży na Was donos. Nie chwalić się, pieniądze inwestować, nie szastać tymi pieniędzmi i przede wszystkim się uczyć. Czegoś musicie się w tym miesiącu uczyć, coś czytać. Co? Nie wiem, ale Państwo, Państwo będą, przepraszam za ten paluch wskazujący, tak się powinno robić, Państwo będą doskonale wiedzieli. Czy wiecie Państwo, czego się uczyć? O tym ostrzega Tarot Thota autorstwa Aleistera Crowleya. Aleistera Crowleya. Szanowni Państwo, było mi bardzo przyjemnie i miło, że mogłem Państwu pomóc i udzielić wróżb na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego roku, czyli odpowiedzieliśmy sobie zdrowie, związki, pieniądze, kariera i ostrzeżenia od Tarota Thota Aleistera Crowleya na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku dla Waszego znaku zodiaku. Bardzo proszę, żeby Państwo nie oglądali innych znaków zodiaku, dlatego że ta informacja, którą Państwo usłyszeli, po prostu wymiesza się z innymi i mogą Państwo sobie tę ścieżkę losu własnym myśleniem o innych znakach zodiaku zniszczyć. Nie róbcie tego. Obejrzyjcie tylko to, co jest dla Was przeznaczone. To są poważne rzeczy i Tarot Thota nie pozwala sobą żartować. Powstrzymajcie ciekawość, Zajmijcie się tylko swoją rzeczą, swoim znakiem zodiaku i z tą myślą oraz ja sam Państwu życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, przede wszystkim w serduchu poczucia, że mamy kogoś, wyższe ja, anioła stróża, który stróżuje nam, który dba o nas. To jest bardzo miła, dodająca otuchy myśl i wszystkim moim radiosłuchaczkom i radiosłuchaczom dziękuję za wysłuchanie tego, tych wróżb amatorskich, bo jestem amatorem, no zdaniem tych, którzy już tych wróżb doświadczyli zawodowcem, ale niech będzie, że amatorem, nie ma się co chwalić. Napiszcie później, jakie sukcesy były waszym udziałem w sierpniu, bo rozdanie dla waszego znaku zodiaku absolutnie fantastyczne. Po prostu aż przekląłem, za co przepraszam, bo to się naprawdę rzadko zdarza. Wykorzystajcie ten miesiąc, bo los będzie wam bardzo sprzyjał. Zapraszam też dzisiaj na live'a, tak sobie porozmawiać o różnych rzeczach, na Marek Kotoński Live, taki kanał. Można zasubskrybować, kliknąć dzwonek, bo może być o dziewiętnastej, może być o dwudziestej pierwszej albo o dwudziestej drugiej, tak jak zwykle. Więc żeby Państwo wiedzieli i poinformowani, żeby Państwo zostali poinformowani, kiedy ten live się zaczyna. Czyli ja będę siedział tu, gdzie siedzę przed kamerką, Państwo będą mogli do mnie zadzwonić, zadać pytania. Nie będę już rozkładał tarota, to za dużo czasu i wtedy dużo osób tego tarota chce, więc nie mam na to czasu. Więc szanowni Państwo, pozdrawiam serdecznie. Wspaniały miesiąc, wykorzystajcie to. Wykorzystajcie to po prostu maksymalnie ile się da i pamiętajcie, dwudziesta pierwsza, druga, a może dwudziesta, Marek Kotoński Live, live ze mną w roli głównej. Na tym kanale też są moje poprzednie live'y, mogą sobie Państwo obejrzeć. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego najlepszego, cześć.